Tegoroczne lato w Polsce było wyjątkowo dramatyczne. Strażacy ostrzegają, że nadchodzące sezony mogą przynieść jeszcze większe zagrożenia. Ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak powodzie, susze, rekordowe upały i trąby powietrzne, spowodowały poważne szkody, zmuszając służby do licznych interwencji. Na Podkarpaciu strażacy wyjeżdżali do akcji prawie 15 tysięcy razy, a w całym kraju interweniowali około 250 tysięcy razy. To wzrost o 63% w porównaniu z sytuacją sprzed dekady.
Zmiana klimatu przyspiesza na naszych oczach. W tym roku doświadczyliśmy upalnego i suchego lata, które spowodowało suszę hydrologiczną, a zaraz po nim ekstremalne powodzie. Na południu Polski wystąpiły ulewne deszcze i nawałnice, które doprowadziły do ewakuacji ludności, zalania domów, wsi i miast. Bo skutki zmiany klimatu najbardziej wpływają właśnie na gospodarkę wodną. Służę wiele lat, ale czegoś takiego nigdy nie widziałem. Doświadczyliśmy rekordowych temperatur, groźnych nawałnic i powodzi błyskawicznych. Wszystkie jednostki OSP w Polsce były w pełnej gotowości do walki z kataklizmami.
Strażacy ochotnicy wypompowywali wodę z zalanych pomieszczeń, usuwali drzewa przewalone na jezdnie, ratowali dobytek ludzki.
Najtrudniejszą akcją, w jakiej brałam udział, było usuwanie skutków klęski żywiołowej, jaką była trąba powietrzna w miejscowości nieopodal. Nasza jednostka jako pierwsza dojechała na miejsce zdarzenia. W tym roku najczęściej interweniowaliśmy po skutkach intensywnych burz, były to wiatrołomy, były to podtopienia, ale często też jesteśmy dysponowani do pożaru traw i nieużytków spowodowanych suszą.
Jeżeli kryzys będzie się pogłębiał, coraz częściej będziemy doświadczać takich naprzemiennych, skrajnych zjawisk, które są dla nas ogromnym zagrożeniem.
Są ludzie, którzy zawsze działają na pierwszej linii frontu. Strażacy. To oni wspierają nas w walce ze skutkami zmiany klimatu.